Króli nam Chryste.
No zawsze i wszędzie.
Witamy i pozdrawiamy Państwa bardzo serdecznie ze studia Anioła Beskidów. Pozdrawiamy także internautów i ksiądz Tomasz i zapraszamy na nasz kolejny dialog z wiarą o finansach.
No, tu Sławek Sidorek o finansach.
No właśnie, drodzy Państwo, mam nadzieję, że Państwo pamiętają nasze ostatnie spotkanie. Mówiliśmy trochę o pracy.
Tak, i zostawiliśmy Państwa z takim pytaniem, po co pracujemy?
Tak, nie jednym. Po co pracujemy, dla kogo?
Dla kogo?
No i właściwie czy praca jest błogosławieństwem, czy przekleństwem, bo takie jakby dwie strony naszych codziennych zajęć ciągle ich doświadczamy.
Zmagań.
Wspominaliśmy o tym, że patrząc na Boga, na Adama w raju, widzimy pożytek pracy, piękno pracy. Bóg, który stwarza, prawda, świat człowieka, który tak, i z pracy ma radość, prawda?
Praca jest twórcza.
Jest satysfakcja, widział Bóg, że było dobre. I trochę tak powiedzielibyśmy, zazdrościmy, bo tak, trochę rzadko tak mamy, nie?
Też byśmy tak chcieli, nie? Żeby zawsze było dobre. <laughs>
Widzimy, że było dobre. No bo z drugiej strony właśnie jest to przekleństwo Adama nad nami, że oto wyjdziesz z raju i tam ziemia będzie ci rodziła ciernie, <laughs> prawda?
Tak.
Nie urodzaj, to zmaganie, praca ma taki charakter kary, przekleństwa i przede wszystkim jest pracą w samotności. Chociaż jak patrzymy już na Kaina i Abla, oni składają ze owoców swojej pracy ofiary Panu Bogu. No i tak później będzie <clears throat> aż właściwie do Eucharystii, tak jak dziś się modlimy, ofiarowując chleb i wino, owoc Bożego błogosławieństwa i pracy ludzkich rąk.
Rąk ludzkich.
Mamy jakby te dwie odsłony pracy, właśnie to błogosławieństwo i przekleństwo. No ale właśnie, może trochę od tej strony przekleństwa mówiliśmy też i Państwo może pamiętają wyjście, mieć intencję, dobrą intencję, patrzeć na Boga, pracować dla Pana Boga.
Mając na uwadze również i dobro bliźniego, i dobro osobiste, ale zwłaszcza ten motyw, ta intencja jest ważna, by do niej powracać, że przez solidną pracę przyczyniam się do stwarzania świata, przyczyniam się do jego, tak, właśnie na chwałę Bożą pracujemy, przyczyniam się do jego zbawienia, upiększania, bo praca, tak jak przypominaliśmy postać świętego Pawła, jest narzędziem jego apostolstwa.
I oddaję chwałę Bogu też w jakiś sposób, nie?
No i przez pracę uświęca się ten świat, bo jednak jeśli mamy świadomość bycia dziećmi Bożymi, synami Najwyższego, to nasza twórczość właśnie jest tego samego rodzaju.
Ale też nasze zachowanie, myślę, wtedy w pracy także może być apostolstwem. Nie? Bo myślę, że to jest widoczne, jeżeli ktoś bardzo uczciwie podchodzi do swoich obowiązków, nie naciąga, powiedzmy, możliwości skorzystania z jakichś dóbr, które są w pracy. Nie moje, tylko mojego, nie wiem, przełożonego, szefa, właściciela fabryki, nie?
Tak było takie powiedzenie, przepraszam, że wejdę w słowo, jeszcze z poprzedniej epoki. Tam chodziło o wspólne środki produkcji, o tak, te wszystkie, powiedziałbym, marksistowsko-leninowskie pojęcia, które chociaż dla filozofa miały bardzo ważne znaczenie, to w praktyce, w przełożeniu na konkret zakładu pracy, biura okazywały się zupełnie nietrafione. Wszystko jest nasze, czyli moje, czyli niczyje, <laughs> więc mogę sobie wziąć, tak.
Tak. Tak. I mogę wziąć cokolwiek, nie? <laughs> No właśnie.
I to pokutuje do dzisiejszego dnia, zwłaszcza w naszym społeczeństwie. No nie jeden myśliciel, tak, nie, zupełnie, zupełnie coś innego.
I nie jest to ewangeliczne, mieli wszystko wspólne, nie? <laughs>
I nie jeden już myśliciel i wiele światłych głów ciągle przypomina nam o tym, że ten homo sovieticus nie wyszedł jeszcze z naszego społeczeństwa, jeszcze nas nie opuścił na dobre.
No, przesiąknęliśmy trochę takim podejściem.
Tak, i to na to będzie trzeba, nie wiem, jednego, drugiego pokolenia,
Jakaś wymiana musi nastąpić.
żeby pewne rzeczy się rzeczywiście naprostowały, pod warunkiem, że będą też właściwe wzorce, bo z jednej skrajności można popaść w zupełnie inną skrajność.
Tam. Tak.
Mówiąc, upraszczając sprawę, można z socjalizmu wejść w taki no, drapieżny kapitalizm, ani jedna, ani druga postawa nie są właściwe i chrześcijanin musi Popatrzeć się właśnie na Pana Boga, popatrzeć się na Jezusa, który przychodzi na świat jako człowiek, popatrzeć na świętych, którzy pokazują właśnie tą wartość pracy, ale też jakość.
Dokładnie. Mhm. Także wrócę do tej myśli, nie? Bo ona tutaj właśnie myślę, że mogę wrócić po tym wtrąceniu księdza, że właśnie nasza postawa w pracy może być tym wzorcem, nie?
Mhm.
Dla, nie wiem, młodszych pracowników, dla innych współpracowników, jak my podchodzimy do swoich obowiązków, ale też do właśnie tego, co jest do dyspozycji w pracy, ale nie jest do dyspozycji dla mnie prywatnie. Nie? Czyli nie mogę sobie, nie wiem, podebrać papieru z ksera, nie wiem, jakichś tam odpadków produkcyjnych z taśmy produkcyjnej, bo to nie jest moje, tak? No to ta postawa, myślę, tutaj jest kluczowa. Jak tutaj my się zachowujemy.
Musi być pewna solidność i uczciwość tego.
Tak.
No, zaraz ja już słyszę te głosy, prawda? <laughs> Jeśli praca ciężka, niewystarczająco wynagradzana, czy wolno wtedy tak, czy wolno? No nie wolno, tylko może warto znaleźć wyjście, warto z kimś pogadać.
No nie wolno. Mhm.
No bo wspomnieliśmy o tych odpadkach z pracy. No pewno to jest jakaś wartość. Gdzieś tam powiedzmy trochę złomu, prawda?
Tak.
On też kosztuje, ale już nie tyle, co gotowy wyrób. A może złota rączka coś z tego zrobi. Ale można przecież o tym pogadać, żeby w całym rozliczeniu przedsiębiorstwa mógł być i taki punkt, że pracownik może z tego skorzystać. I to <clears throat> można ustalić. Ale ja kiedyś oglądałem taki program, gdzie szef jakiejś korporacji przebierał się za jakiegoś zwykłego pracownika i wszedł do swojego zakładu jako nowy pracownik.
Mhm. Aha.
No i szedł tam do jakiegoś majstra, jakiegoś mistrza i uczył się pracy. Obserwując jakby z punktu widzenia takiego nowicjusza, jak funkcjonuje zakład. I pamiętam jedną taką scenę, kiedy <clears throat> sprawa dotyczyła jakichś podkładek do skręcania mebli czy czegoś takiego. I ten, który to robił, zawsze brał 2, 3 podkładki więcej. No bo mogłoby się coś zgubić, można by było coś.
Mhm.
I człowiek ten, właściciel, wyliczył to wszystko później.
Ile to kosztuje?
Ile to wszystko kosztuje? I to był tylko jeden przykład który no, po podliczeniu okazało się, że to są niebagatelne sumy w ciągu roku na przykład,
Mhm.
że zakład jest narażony na takie i takie straty. A przecież on jako właśnie właściciel mówił, gdybyśmy to zaoszczędzili i nie poszłoby to gdzieś do piasku, do kosza, to jest konkretny pieniądz, który jest później do podziału.
Mhm. Mhm. Dokładnie. To ja może podam też przykład ze swojego podwórka, mojej pracy zawodowej. Jak robiliśmy pewne reorganizację w firmie, to okazało się, że zapasów właśnie elementów takich łącznych, śrubek, podkładek, nakrętek, pracownicy mieli tyle gdzieś upchanych, że jak to wszystko wyciągnęliśmy, to wystarczyło nam na 3 miesiące pracy bez zakupu tego. Było to już potem dostępne na regale takim dla pracowników, gdzie każdy sobie mógł podebrać tyle potrzebował do pracy ciągłej, ale zrezygnowaliśmy z takich podręcznych magazynków u każdego na stanowisku. I naprawdę tego było taka masa, że byliśmy zaskoczeni, że aż tyle się tego uzbierało.
Tak, bo w tej masowej produkcji w różnych właśnie zakładach jest zupełnie inaczej niż my mamy w domu, prawda? Bo my tam potrzebujemy jakichś powiedzmy remontów domowych, parę śrubek, powiedzmy, nie wiem, wiaderko farby. Natomiast jeżeli jest jakaś firma, zużywa cysterny po prostu, beczki, cysterny różnych materiałów, tony różnych rzeczy.
No. Tak, jest kilkudziesięciu pracowników i każdy ma taką myśl właśnie, jak tutaj ten przykład z tego księdza przykładu, że każdy bierze trochę, bo potrzebuje mieć więcej, żeby mu nie brakło, no to tej trochę się tyle nazbierało, nie?
Tak. No. No właśnie.
No.
I to jest też takie właśnie myślenie, nie, potrzebujemy takiego myślenia społecznego, nie tylko takiego indywidualnego, co mnie się przydaje, co dla mnie jest dobre. Idąc nawet do pracy, którą, no, do zakładu, w którym ja sam jestem szefem, <laughs> pracownikiem, dyrektorem i stróżem, czyli mam jakąś własną firmę, to wtedy może to jest łatwiej zauważyć, wszystko to jakoś łatwiej liczyć.
Mhm.
Natomiast nie jest inaczej w zakładzie, gdzie pracuje, nie wiem, 10, 200 ludzi, prywatnym, we firmie państwowej, gdziekolwiek.
Jakiejkolwiek.
Mamy pewien kłopot z tym do I pewnie, jak wspomniałem, ten kłopot będzie trwał, chociaż procedury, tak to nazwijmy, wymuszają pewne zachowania. Narzekamy czasami na to, ale moim zdaniem no, konieczność jest taka.
No tak.
Procedury, które mówią tego nie, tego nie, tego nie. Człowiek się tego uczy i bardzo dobrze. Ale znowu, może to być coś jak kaganiec nałożony na człowieka i wtedy człowiek się dusi, wyrywa, a może to być po prostu dobra rada, ścieżka pokazana właściwa, z której po prostu warto skorzystać.
Tak.
Oczywiście to, jak zachowuje się pracodawca, czy szanuje pracownika, czy pracownik wykonuje dobrą swoją pracę, dotykamy, chociaż bardzo pobieżnie, etyki pracy tak naprawdę. I dla człowieka wierzącego to nie powinien być problem. Nawet kiedy ta jego praca nawet obiektywnie nie jest właściwie wynagradzana. Jest jeszcze coś więcej niż tylko pieniądz z pracy i po to też trzeba sięgnąć. Właśnie nawiązuję do tej naszej ostatniej rozmowy o motywach podejmowania pracy. Natomiast niewątpliwie potrzebujemy czegoś takiego, jak chociażby związki zawodowe, które no, będą takim organem, który będzie jakby no, wszystkie strony tej rzeczywistości, jaką jest praca, więc i pracodawców, i współpracowników, i pracowników, i nadzoru, że jakoś to będą umiały skoordynować, jeden drugiemu będzie podpowiadał, co zrobić, no i jak żyć godnie z tego, co robimy wspólnie. Nie jesteśmy w tych naszych spotkaniach nastawieni na głęboką analizę zjawiska pracy, również pod tym względem etycznym. My dotykamy pewnych takich tylko problemów, raczej je sygnalizujemy. Ale właśnie pod tym względem miejmy świadomość, kim jesteśmy i idąc do pracy jako Boże dzieci, jako Boży synowie, Boże córki, naśladujmy w tej pracy Ojca. I to jest, myślę, taki główny motyw.
Jeszcze tak króciutko bym chciał wtrącić. Też mi się przypomniał taki przykład z filmu Odważni. Może Państwo go widzieli, taki film niedawno, no może chyba ze 2 lata temu, może 3 nawet. Tam też jest taka scena, kiedy jeden z bohaterów szuka pracy, Otrzymuje ją, a następnie jest przez właścicieli, mówiąc brutalnie, wystawiony na próbę. Firmę prowadzą chrześcijańscy właściciele i proponują kilku pracownikom, żeby zrobili po prostu przekręt na magazynie. Przyjdzie ileś tam palet, ale zapiszcie mniej. I każdy dostaje takie zadanie i ten bohater ma ogromny problem z tym, właśnie taki moralny, że ledwo zaczął pracę, ma możliwość objęcia stanowiska jakiegoś tam lepszego, bo wykazał się w tym krótkim terminie. I teraz co ma zrobić? Jest taka walka wewnętrzna w nim i w końcu on wchodzi i mówi, że no nie może tego zrobić, że bardzo mu przykro, ale nie może i liczy się z tym, że po prostu zostanie wyrzucony z tej pracy, że to już koniec jego kariery. Po czym po chwili jest wzywany i składane są mu gratulacje, że właśnie takiego człowieka szukaliśmy.
Myślę, że to nie tylko jest taka rzeczywistość filmowa, bo w naszym świecie, w Polsce mamy bardzo wiele przykładów. Ja znam osobiście ludzi, również właścicieli firm, którzy właśnie na taką pracę i współpracę i na takich ludzi stawiają. I myślę, że warto ich doceniać, ale też warto się jakby wspólnie potrudzić,
Tak.
żeby ten nasz świat był rzeczywiście lepszy. Pozdrawiamy Państwa serdecznie. Zapraszamy za tydzień na kolejny nasz dialog.
I życzymy dobrego nastawienia do pracy.
Tak, ja myślę, chociaż może nam się czasami nie chcieć, to jednak pacierz, dobra metoda. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.